Z zewnątrz byliśmy rodziną idealną. Trzech synów, każdy z namiastką potencjału, wychowywany pod jednym dachem, w jednym domu na przedmieściach Krakowa. Ojciec, Krzysztof, surowy, ale podziwiany w środowisku zawodowym, jako poważany profesor ekonomii. Matka, Zofia, cicha, oddana, lecz zawsze o krok za decyzjami męża. Wspólnie tworzyli obraz rodziny spełnionej, a przynajmniej tak to wyglądało dla innych. W rzeczywistości? Byłem cieniem przy własnym stole. Mój starszy brat, Andrzej, był dumą rodziny od dziecka. Zwycięzca olimpiad matematycznych, pełen ambicji i charyzmy. W wieku 17 lat otrzymał stypendium i wyjechał do prestiżowej uczelni w Stanach Zjednoczonych. Mój młodszy brat, Marek, był z kolei urodzonym sportowcem, silny, szybki, nieustraszony. Już w liceum reprezentował Polskę w lekkoatletyce. Kibice krzyczeli jego imię, a rodzice nie szczędzili dumy. A ja? Tomasz. Środkowy syn. Ani geniusz, ani atleta. Cichy. Introwertyczny. Zagubiony. Nigdy nie byłem niegrzeczny, nigdy nie sprawiałem problemów. Po prostu nie świeciłem. Nie wyróżniałem się. Nie miałem historii, którą można by opowiadać przy świątecznym stole. Od dziecka słyszałem: Tomasz jest spokojny. Tomasz sobie jakoś poradzi. Tomasz to nie to samo co Marek czy Andrzej, ale przecież każdy jest inny, prawda? W tych słowach kryła się litość, nie podziw. Nikt nigdy nie zapytał mnie, czego pragnę. Czego się boję. Albo co mnie budzi nocą. W szkole uczyliśmy się razem, ci sami nauczyciele, ci sami znajomi. Ale im ścielono drogę czerwonym dywanem uznania, a ja pozostawałem w cieniu, nawet gdy próbowałem się starać. Każda piątka, którą zdobywałem, była oczywista. Każde potknięcie kolejnym dowodem. Z czasem zacząłem unikać rozmów. Zasłaniałem się milczeniem. Uczyłem się słuchać więcej niż mówić. I to właśnie w tym milczeniu zaczęło rodzić się coś, co zmieniło moje życie. Wieczorami zamykałem się w pokoju. Pod niebieskim światłem monitora poznawałem tajniki programowania, e-commerce, marketingu cyfrowego. Uczyłem się wszystkiego sam. Nikt nie wiedział. Nikt nie pytał. Nikt się nie interesował. Czasami słyszałem zza drzwi głos ojca. On znowu przed komputerem. Ciekawe, czy choć rachunki będzie umiał płacić, jak dorośnie. A matka tylko cicho westchnęła. Nie miałem ani stypendium, ani medalu. Ale miałem coś innego, determinację. To w niej odnalazłem siłę.
Zacząłem tworzyć sklepy internetowe, uczyć się reklam na Facebooku, poznawać ludzi z całego świata. W wieku 21 lat prowadziłem kilka projektów jednocześnie, ukryty za ekranem i cichym życiem, które dla innych było porażką. Nigdy nie powiedziałem nikomu, ile zarabiam. Nawet gdy przeprowadziłem się do własnego mieszkania, powiedziałem rodzinie, że to wynajem z pomocą kolegi. A kiedy kupiłem pierwszy samochód, udawałem, że to okazja. Bo oni nigdy nie pytali, jak ci się wiedzie, Tomasz? Zawsze tylko, słyszałeś, że Marek przebiegł półmaraton w rekordowym czasie? A Andrzej wraca z Nowego Jorku z kolejnym tytułem. Słyszałem. Zawsze słyszałem. A jednak nigdy nie przestali traktować mnie jak tego trzeciego. Przez lata nauczyłem się nie oczekiwać uznania. Nie potrzebowałem go. Przynajmniej tak myślałem, do czasu tego wieczoru. Wieczoru, który zmienił wszystko. Wieczoru, w którym usiadłem przy wspólnym stole z rodziną, z sercem pełnym sprzecznych emocji i wysłuchałem słów, które przebiły moje milczenie jak sztylet. Słów, po których zostawiłem tylko jeden biały koperta i wyszedłem. Moje imię to Tomasz. Mam 32 lata. Przez większość mojego życia uczono mnie, że sukces to coś, co inni ci dają, dyplomy, tytuły, oklaski, uznanie. Ale ja nie miałem tych rzeczy. Zamiast nich miałem tylko ciszę. Nie ciszę spokojną, budującą, lecz tę, która krzyczy przez brak słów. Ciszę pustych spojrzeń przy rodzinnym stole, gdzie zawsze byłem obecny ciałem, lecz nie duchem. Byłem jak mebel, który stoi w kącie, potrzebny tylko wtedy, gdy trzeba go przesunąć, by zrobić miejsce dla czegoś ważniejszego. Ale właśnie ta cisza dała mi przestrzeń do obserwacji. Do słuchania. Do chłonięcia tego, czego nie słyszeli moi bracia. Gdy oni biegli po sukces, ja uczyłem się, jak nie upaść. A kiedy już upadałem, a było tego niemało, uczyłem się wstawać bez hałasu. Zacząłem od małych rzeczy. Kursy online, z własnych oszczędności. Angielski z filmów bez lektora. Książki o biznesie, które kupowałem używane, bo nowe były zbyt drogie. Uczyłem się, jak tworzyć strony internetowe, jak pisać teksty sprzedażowe, jak analizować dane. Każdy wieczór był moją inwestycją, nie w przyszłość, ale w godność. Bo chciałem tylko jednego, nie musieć więcej spuszczać wzroku, gdy ojciec na mnie patrzy. Pamiętam dokładnie dzień, w którym pierwszy sklep, który stworzyłem, przyniósł zysk. To było zaledwie 320 złotych. Ale dla mnie to było jak pierwszy krok dziecka, mały, ale oznaczający, że potrafię iść. Od tamtej pory nie przestałem. Minęły miesiące.
Później lata. Jedna porażka za drugą, ale także sukcesy, których nikt nie widział. Dochodziłem do momentów, w których w jednym miesiącu zarabiałem tyle, ile mój ojciec w pół roku. Ale nie powiedziałem ani słowa. Dlaczego? Bo prawda była taka, że nie robiłem tego, by imponować. Robiłem to, by przetrwać. Nie miałem potrzeby udowadniania czegokolwiek moim braciom. Andrzej był zbyt daleko, by zrozumieć cokolwiek poza własnym światem konferencji, nauki i prestiżowych nazwisk. Marek z kolei żył w świetle reflektorów, karmiony oklaskami i sponsorami. Nie było tam miejsca na zwyczajność. Ale ojciec. Z ojcem było inaczej. Jego słowa miały ciężar, który nosiłem od dziecka. Nigdy nie podniósł na mnie głosu, bo nie musiał. Jego milczenie miało ostrze. Jego rozczarowanie czułem nawet, gdy się uśmiechał. I dlatego, gdy zbliżały się jego 60. urodziny, zdecydowałem się pojawić. Nie z przymusu. Nie z obowiązku. Ale z potrzeby zakończenia czegoś wewnętrznie. Przez wszystkie lata nie mówiłem nic. Moje życie toczyło się poza ich spojrzeniami, poza oceną. Ale tamtego wieczoru czułem, że nadszedł moment, by zamknąć pewien rozdział. Ubrałem się elegancko. Garnitur, który sam sobie kupiłem. Spokojny uśmiech. Głowa podniesiona, choć serce biło mocniej niż zwykle. Rodzinne spotkanie odbyło się w eleganckiej restauracji nad Wisłą. Sala była pełna śmiechu, gratulacji i toastów. Andrzej opowiadał o swojej ostatniej publikacji w amerykańskim czasopiśmie naukowym. Marek przyjechał z narzeczoną, która wyglądała jak z magazynu mody. Wszyscy mówili, wszyscy błyszczeli. A ja? Ja siedziałem cicho, z kieliszkiem w dłoni. Słuchałem. I jak zwykle, nie mówiłem. Aż w końcu nadszedł moment toastu. Ojciec wstał. Uniósł kieliszek z czerwonym winem i powiedział słowa, które pamiętam słowo w słowo. Niektórzy synowie to dar od losu, inni ciężar, który trzeba nieść. Na szczęście mam dwóch pierwszych. Potem spojrzał na mnie. Z lekkim uśmiechem. Z ironią. I wszyscy się roześmiali. Wszyscy. Nawet mama. Nie poczułem złości. Nie wstałem. Nie zapłakałem. Po prostu wstałem. Podszedłem do stołu, położyłem białą kopertę przed ojcem, spojrzałem mu w oczy i powiedziałem tylko: Wszystkiego najlepszego, tato. I wyszedłem. Nie obejrzałem się. Nie liczyłem na reakcję. Wsiadłem do samochodu i odjechałem. Ale w środku pękło coś, czego nawet nie wiedziałem, że jeszcze we mnie było. Nie wiedzieli, że w tej kopercie znajdowała się opłacona podróż do Grecji, do jednego z najdroższych resortów w Europie. Na 2 tygodnie.
All inclusive. Dla ojca i mamy. I czek. Na 100 000 dolarów. Z krótką notatką. Za wszystko, czego mnie nauczyłeś. Dziękuję. Tomasz. Nie napisałem nic więcej. Nie zostawiłem numeru. Nie podałem źródła pieniędzy. Nie chciałem wdzięczności. Chciałem zamknięcia. Ale nie spodziewałem się, co stanie się potem. Bo jeszcze tej samej nocy, gdy zamknąłem za sobą drzwi restauracji, przez chwilę stałem na chodniku bez ruchu. Ulice Krakowa pulsowały światłem, jakby świat toczył się bez względu na to, co właśnie się wydarzyło. W mojej głowie nie było chaosu, lecz cisza. Głęboka, gęsta cisza, taka, która przychodzi, gdy człowiek zrozumie coś, czego nigdy nie chciał wiedzieć. Mimo że byłem dorosły, wykształcony przez życie bardziej niż przez szkoły, tamte słowa ojca rozcięły mnie jak brzytwa. Niektórzy synowie to dar, inni ciężar. I śmiech. Śmiech tych, których kochałem mimo wszystko. Wróciłem do mieszkania późną nocą. Włączyłem komputer, nie po to, by pracować, ale by choć przez chwilę zająć czymś umysł. Ale nie potrafiłem. Patrzyłem w ekran, który tyle razy był dla mnie ucieczką, a tym razem nie dawał ulgi. Zaparzyłem herbatę. Usiadłem na kanapie. I wtedy zadzwonił telefon. Imię na ekranie, ojciec. Nie odebrałem. Po chwili kolejny raz. Potem jeszcze raz. I jeszcze. W końcu odebrałem. Bez słowa. Cisza po obu stronach. Aż w końcu usłyszałem jego głos. Tomasz. Co to było? Co? Co to za pieniądze? Co to za podróż? Skąd to masz? Głos ojca był inny. Nie surowy. Nie ironiczny. Roztrzęsiony. Zdezorientowany. Milczałem przez chwilę, po czym spokojnie odpowiedziałem. Z pracy, tato. Z tego, co robiłem, gdy mówiłeś, że nic nie osiągnę. Znów cisza. Ale ta była cięższa. To wszystko twoje? Naprawdę? Zapytał szeptem. Tak. Dlaczego nic nie powiedziałeś? Dlaczego nie pokazałeś wcześniej? Bo nigdy nie pytałeś. Po drugiej stronie usłyszałem coś, czego nie spodziewałem się nigdy, westchnienie. Ciche, pełne żalu. Potem kilka sekund ciszy. A potem zdanie, które przywróciło coś, co myślałem, że już dawno umarło. Tomasz, przepraszam. To był głupi żart. Nie powinienem.
To było nie w porządku. Zakręciło mi się w głowie. Nie dlatego, że szukałem przeprosin, bo przestałem ich szukać wiele lat temu. Ale dlatego, że pierwszy raz w życiu usłyszałem, że ojciec się mylił. Nie odpowiedziałem od razu. Głos mi się łamał. Łzy napłynęły do oczu, ale nie spadły. Powiedziałem tylko: potrzebuję czasu. I rozłączyłem się. Minęły tygodnie. Nie kontaktowałem się z rodziną. Ignorowałem wiadomości, połączenia, nawet list od matki, który przyszedł pocztą. Potrzebowałem oddechu. Przestrzeni. Nie z nienawiści, z bólu. Bo czasem rana nie boli wtedy, gdy ją zadasz, ale gdy ktoś zaczyna ją leczyć, a ty nie jesteś na to gotów. Ale mimo mojej izolacji, coś się zmieniło. Widziałem to w wiadomościach od Marka, w cichym przepraszam od Andrzeja. Jakby wszyscy, nagle, zrozumieli, że mnie nigdy naprawdę nie znali. Jednej nocy, gdy wracałem z podróży służbowej do Berlina, na lotnisku Chopina czekał na mnie ojciec. Nie dzwonił wcześniej. Nie pisał. Po prostu był tam, z marynarką zbyt cienką na wieczorny chłód i oczami, które pierwszy raz patrzyły nie z góry, ale wprost. Podszedł powoli. W ręku trzymał mały, czarny notes, ten, w którym kiedyś zapisywał swoje wykłady. Używał go przez lata. Znałem go dobrze. To wszystko, co mam ci do powiedzenia, powiedział. Ale jeśli nie chcesz słuchać, uszanuję to. Podał mi notes. Nie wziąłem go. Jeszcze nie. Popatrzyłem mu w oczy. I wtedy zapytał. Czy mogę cię przytulić, Tomasz? Nie odpowiedziałem. Stałem nieruchomo, próbując zrozumieć, czy to wszystko dzieje się naprawdę. Po tylu latach bycia ciężarem, ojciec prosił mnie o coś z serca. Ale zanim zdążyłem zdecydować, stałem naprzeciwko mężczyzny, który przez całe moje życie był dla mnie symbolem surowości, chłodu i zawodu. Ojciec. Krzysztof. Niewzruszony, poukładany, zawsze z zasadami. A teraz, starszy, jakby mniejszy, ze wzrokiem niepewnym, lecz prawdziwym. Z wyciągniętą ręką. Z pytaniem, które brzmiało jak modlitwa. Czy mogę cię przytulić, Tomasz? W tamtej chwili zobaczyłem go inaczej. Nie jako autorytet. Nie jako ojca, którego nigdy nie mogłem zadowolić. Ale jako człowieka, z krwią, błędami, słabościami. I coś we mnie pękło. Nie ze złości. Ze wzruszenia. Zrobiłem krok. Potem drugi. I przytuliłem go. Nie było słów. Tylko cisza. Dłonie na plecach. Ciepło. Drżenie. I przez ułamek sekundy znów byłem dzieckiem.
Nie 32-letnim mężczyzną z firmą, sukcesem i niezależnością. Byłem tym chłopcem, który przez całe dzieciństwo marzył, by usłyszeć, jestem z ciebie dumny. Ojciec objął mnie mocno. Zbyt mocno, jakby bał się, że zaraz odejdę i już nie wrócę. I może miał rację, bo przez lata byłem jak duch, którego on sam wyganiał z domu. Trwaliśmy tak przez dłuższą chwilę. Kiedy się odsunęliśmy, podał mi notes. Zacząłem pisać to kilka tygodni temu. Nie wiedziałem, jak inaczej powiedzieć, przepraszam. Wziąłem go do ręki. Był ciężki. Zużyty. Zniszczona skóra na okładce, pożółkłe strony. Ale wewnątrz zupełnie nowe zapisy. Staranne, kaligraficzne litery, które znałem od lat. Ojciec pisał powoli, z rozwagą, jakby każde słowo było decyzją. Usiedliśmy razem na ławce przed lotniskiem. Noc była chłodna, ale nie czułem zimna. Otworzyłem notes i zacząłem czytać. Dzień pierwszy Tomasz dał mi coś, czego nigdy się nie spodziewałem. Nie tylko podróż i pieniądze, ale gest, który mówił, wciąż jesteś moim ojcem. Kropka. A ja nigdy nie byłem dla niego wystarczająco dobrym ojcem. Dzień trzeci pamiętam, jak w wieku 6 lat Tomasz przytulił mnie bez powodu. Powiedział wtedy, lubię, gdy jesteś w domu. Kropka. Nie odpowiedziałem nic. Dziś to pamiętam i boli. Dzień siódmy Marek i Andrzej mieli sukcesy widoczne. Tomasz miał spokój w oczach. Nie wiedziałem, że to może być większy dar. Dzień 11. Kiedy odszedł z restauracji, poczułem pustkę, której nie czułem od śmierci mojego ojca. Nie chodziło o pieniądze. Chodziło o wstyd. Wstyd, że przez tyle lat widziałem syna i nie patrzyłem. Strona po stronie czytałem słowa, które nigdy wcześniej nie padły na głos. Wspomnienia, refleksje, skrucha. Nie były to wielkie gesty. Nie było tam kwiecistych fraz, dramatycznych wyznań. Ale była prawda. A prawda, jeśli przychodzi szczerze, ma moc uzdrawiania. Ojciec mówił niewiele tej nocy. Pozwolił, by Y mówił notes. I może właśnie to było potrzebne, by pierwszy raz pozwolił mi być słuchanym. Gdy dotarłem do ostatniej strony, zobaczyłem krótkie zdanie, zapisane innym pismem. Drżącym, jakby ręka już nie była pewna. Tomaszu, jeśli jeszcze kiedyś mnie przyjmiesz, nie jako ojca, ale jako człowieka, który zrozumiał swój błąd, będę wdzięczny do końca życia. Zamknąłem notes i spojrzałem w oczy człowieka, który napisał te słowa. Nie potrzebowałem więcej. Tego wieczoru pojechaliśmy razem do mojego mieszkania. Nie mówiliśmy wiele. Ale to nie była już cisza, która rani. To była cisza, która leczy. Minęły miesiące.
Ojciec i matka skorzystali z podróży do Grecji. Gdy wrócili, przynieśli mi drobne pamiątki, oliwki, ręcznie malowaną ikonę i list. Tym razem od mamy. Nigdy nie przestałam cię kochać, Tomaszu. Po prostu pozwoliłam, by ojciec decydował o zbyt wielu rzeczach. I to był mój największy błąd. Przeczytałem go z łzami w oczach. Po tylu latach słowa, które powinny paść dawno temu, w końcu znalazły drogę do mojego serca. Ale czy rany, które nosi się całe życie, da się całkowicie uleczyć? Czy przebaczenie oznacza zapomnienie? Czy Tomasz zdoła na nowo zbudować więź nie tylko z ojcem, ale z samym sobą? Nie przebaczyłem od razu. To nie była bajka. Nie było jednej rozmowy, która odmieniłaby całe życie. Rany, które nosi się przez dekady, nie goją się z dnia na dzień, nawet jeśli druga strona zacznie je opatrzyć. Ale był jeden fakt, którego nie mogłem zignorować: ojciec próbował. Po raz pierwszy w życiu nie tylko mówił, on słuchał. Był obecny. Zadawał pytania. Nie o moją firmę, nie o liczby, ale o mnie, jak się czuję, jak sypiam, czego się boję, o czym marzę. Zaczął od zera. Jak ktoś, kto wie, że zburzył dom i teraz może jedynie pomóc w budowie nowego, cegła po cegle. Nie potrzebowałem jego pieniędzy. Nie potrzebowałem jego uznania. Potrzebowałem tylko, by spojrzał na mnie nie jak na ciężar, ale jak na człowieka. I on to zrobił. W kolejnych tygodniach nasze rozmowy stały się regularne. Spotkania niedzielne, kawa w kuchni, wspólne wyjazdy na wieś. Czasem wciąż milczeliśmy, ale to już nie bolało. To była cisza pełna zgody. Spokoju. I tej dziwnej, cichej miłości, która nie musi być głośna, by być prawdziwa. Mama również zaczęła się otwierać. Nie próbowała tłumaczyć przeszłości. Po prostu była. Przynosiła moje ulubione ciasto. Opowiadała historie z dzieciństwa, które pamiętałem tylko częściowo. Zaczęła mnie dotykać, ręką na ramieniu, gestem zatroskania. Po raz pierwszy czułem, że jestem widziany. Marek i Andrzej potrzebowali więcej czasu. Zwłaszcza Andrzej, który przez lata żył w świecie tytułów i sukcesów, gdzie emocje były słabością. Ale nawet on, pewnego dnia, wysłał wiadomość. Może i nie mówiłem tego nigdy, ale to ty byłeś najmocniejszy z nas wszystkich. Kropka. Zachowałem tę wiadomość. Nie po to, by ją pokazywać, ale by o niej pamiętać. Minął rok od tamtego wieczoru urodzinowego. Ojciec miał kolejne urodziny, tym razem skromne, w ogrodzie za domem. Grill, dzieci biegające wokół stołu, śmiech, muzyka w tle. Podszedł do mnie z kieliszkiem w dłoni. Wszyscy ucichli. Jakby znali już ten scenariusz. Ale ojciec spojrzał na mnie z uśmiechem innym niż kiedykolwiek wcześniej. Nie z góry.
Nie z pobłażaniem. Z dumą. Mam trzech synów. Każdy inny. Ale dziś wiem, że to różnorodność była naszym darem. Tomasz, dziękuję ci, że nie odszedłeś na zawsze. Dziękuję, że pozwoliłeś mi wrócić. I że mnie nauczyłeś, co to znaczy być ojcem. Wzruszyłem się. Ale tym razem bez bólu. Ze spokojem. Podszedłem do niego. I przy wszystkich objąłem go. Mocno. Tak, jakbyśmy obaj wiedzieli, że to, co kiedyś zostało zniszczone, już się nie da naprawić w całości, ale można zbudować nowe, silniejsze. Z prawdy. Z szacunku. Z ciszy, która już nie rani. Dziś prowadzę firmę, której nikt z mojej rodziny nie rozumie w pełni, i to jest w porządku. Mam własne mieszkanie, własny rytm, ludzi, którym ufam. Ale najważniejsze, co mam, to wewnętrzny spokój. Bo zrozumiałem, że nie jestem już chłopcem, który błaga o uznanie. Jestem mężczyzną, który wybrał siebie, mimo wszystko. Nie potrzebowałem się mścić. Nie musiałem niczego udowadniać. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, by krzyczeć, spójrzcie, miałem rację. Prawdziwa siła to możliwość powiedzenia, już nie muszę udowadniać niczego nikomu. A przebaczenie? To nie zapomnienie. To wybór, by nie pozwolić przeszłości rządzić teraźniejszością. Jeśli to czytasz i czujesz, że jesteś tym innym, tym mniej widocznym w swojej rodzinie, pamiętaj, nie musisz świecić tak samo jak inni, by mieć wartość. Twoja droga może być cicha, może być samotna, ale jeśli idziesz w prawdzie i z sercem, dojdzie ona dalej, niż myślisz. Nie wszyscy cię zobaczą. Ale nie wszyscy muszą. Ważne, byś ty sam siebie widział. I nie przestawał iść.